Cześć, dzień dobry, słuchajcie, mamy 17, 6, no prawie 25. Jak widzicie, ja już mam kwiaty i jedziemy ozdabiać. Idzie oczywiście z nami Kinga, chrzestny Adrianki, no Kinga jest chrzestną i dziadek. No i my z Dawidem, także myślę, że pójdzie nam sprawnie pompowanie tych balonów. Chyba dzisiaj będzie ładna pogoda, także trzymajcie kciuki. Ok, słuchajcie, pokażę Wam, co tutaj mniej więcej kupiliśmy. Tak, Adrianka, pokażesz tu takie baloniki masz z numerkiem 1. Tutaj mam oczywiście małego pomocnika. Mamy kubeczki. Nasz roczek mniej więcej jest na 50 osób, także troszkę tych rzeczy musieliśmy kupić, ale fajnie, bardzo się cieszymy, że tyle osób chce świętować razem z nami, z naszą córką ten wyjątkowy rok. Także takie mamy kubeczki. Tutaj mamy, o już Adrianka tutaj zagląda, mamy takie świeczki. Ja prawdopodobnie te świeczki, bo to są świeczki pływające na wodzie, słuchajcie, je kupiliśmy w Action. One dużo jakoś nie kosztowały, bo chyba 13-15 zł. Jeden już testowaliśmy, bo niby mają się świecić 4,5 godziny, ale spokojnie one wystarczają na o wiele, o wiele dłużej, także myślę, że jutro coś będę z nimi kombinowała. Na pewno na stołach będą one w słoiczkach. Także taki mam plan, a zobaczymy, jak to wszystko jutro wyjdzie. Także tutaj mamy wszystkie rzeczy na grilla, jakieś talerzyki, jakieś tacki i tak dalej. Tutaj, słuchajcie, mamy świeczkę jedyneczkę, tutaj mamy dwie takie fontanny. Tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze... Okej, Adrianka, sprawdzasz wszystko, okej. Tutaj mamy taką taśmę jakby. I myślę, że do tego będziemy sobie balony przyczepiać. Tutaj mam również jeszcze balony. Tutaj mam toper. Myślałam, że wezmę inny toper, ale jak zobaczyłam ten, uznałam, że ten biorę i reszta balonów. Także jak widzicie, troszkę tego mamy. I lecimy dalej. Słuchajcie, mamy tu taką zawieszkę, również w tym samym klimacie co te kubeczki. I do tego, słuchajcie, mamy również serwetki. Także wszystko jest w takim <laughs> jednym motywie. I to prawdopodobnie zawiesimy jej na krzesełku, takim, w którym je, w którym fajnie się tam czuje, które weźmiemy z domu. Także myślę, że to i właśnie tam gdzieś się przymontujemy. Tutaj, słuchajcie, zamówiłam taką girlandę balonową, myślę, że wiecie, o co chodzi. No i myślałam, że te balony przyjdą w Po prostu w jakimś innym, fajniejszym <laughs> opakowaniu i w ogóle z jakąś instrukcją, no a one przyszły, słuchajcie, tak. Także jestem ciekawa, jak to w ogóle będzie wszystko wyglądało, także jutro będziemy kombinować. Widzę, że tu jest jakaś tasiemka i będę coś tam kombinowała. Mamy, słuchajcie, <laughs> taką fajną czapeczkę. Nie wiem, czy Adrianka w ogóle będzie w niej chciała być. Tutaj mamy resztę tej właśnie girlandy. Ona jest jeszcze z numerkiem 1 i tak dalej, i tak dalej, ale to jutro wszystko Wam pokażę. Tutaj mamy, o proszę bardzo, Adrianka, tutaj są Twoje serweteczki. Tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze takie frędzelki, wzięłam, nie wiem, gdzie je umieścimy, zobaczymy, wyjdzie na pewno wszystko w praniu. No i najważniejsza rzecz, strój młodej damy. Czekaj, kotuś. Strój młodej damy, słuchajcie, tu mamy taką gumeczkę, opaseczkę, także zobaczymy. Tutaj mamy bodziaczki, mam już roczek Ada, także super. I do tego mamy taką kiecunię, także laleczka będzie. Jeszcze musimy dzisiaj na zakupy podjechać i kupić jakieś rajstopki, bo wiecie, no już jest połowa września, także już wieczorkiem może być troszkę chłodniej i myślę, że warto się zaopatrzyć w coś cieplejszego, także no, dzisiaj nas jeszcze dużo pracy czeka i jutro od samego rana, ale bardzo się cieszymy, że możemy Adriance zorganizować ten roczek. Adrianka, spodobała ci się czapeczka? Mama pochowa kubeczki, tak? Pochowamy kubeczki i baloniki. Nie wiem, czy Wam pokazywałam te baloniki. Te baloniki będą na bramie takiej prowadzącej właśnie do tego miejsca, gdzie będziemy urządzać Adriance imprezę.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dobra, słuchajcie, mamy godzinę przed 12. Jak widzicie, my mamy całe auto załadowane. Jeszcze rodzice mają całe auto załadowane. Adrianka z ciocią śpi, znaczy się Adrianka śpi i ciocia ją pilnuje.
Też
Tak. <laughs> Także my na spokojnie sobie jedziemy, wszystko tam już ogarniemy, przyszukujemy i tak dalej. Zobaczymy w ogóle, jak z talerzykami będzie, bo troszkę wieje, znaczy nie mocno, tak leciutko, no ale jestem ciekawa, bo to jednak są plastikowe talerzyki, czy nam tego nie pozwiewa, także myślę, że będzie fajnie. Nasza mała Adrianka dzisiaj kończy roczek, akurat właśnie dzisiaj wypada, że dzisiaj jest przyjęcie, no i dzisiaj ona o 6:10 się urodziła w tamtym roku, także idealnie, słuchajcie, wszystko się zgrało.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Jeszcze jedyneczkę!
Wstań! Wstań, Dawid! Wstawaj! Szybko! Lat niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Anka!
Okej, słuchajcie, nagrywam się już w poniedziałek, już po całej imprezie, po całym przyjęciu. No powiem Wam, że my jesteśmy zachwyceni. No naprawdę było super, Adrianka też była zadowolona. Oczywiście było dużo ludzi, dużo wszystkiego, ale mega, mega się cieszymy, że mogliśmy jej zorganizować ten roczek, że tak dużo osób chciało wziąć udział właśnie w tym dniu razem z nią, razem z nami, także bardzo się z tego cieszę i każdej osobie, która ogląda ten filmik i która była, to bardzo dziękuję za życzonka. Także ja uciekam właśnie na pazurki, bo słuchajcie, już mam odrost, a na dzisiaj właśnie miałam termin, także mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.